Artur Binkowski krytykowany przez internautów za wywiad udzielony dla TV Reklamy. Michał Materla udowadnia, że niemożliwe nie istnieje. Co za powrót po kontuzji. Artur Szpilka wraca do oktagonu. Co czeka go w walce z Zimmermanem? No witam, witam, siemanko, słuchajcie, czas na porcję kolejnych newsów, naprawdę dużo się dzieje, więc warto sobie porozmawiać o pewnych kwestiach. Na pewno na pierwszy plan rzucamy Artura Binkowskiego. Artura Binkowskiego, który no stoczył walkę oczywiście z Tomaszem z Fight Sportu, wygrał ją i sam w ostatnim odcinku newsowym chwaliłem Artura i mówiłem, że naprawdę widać u niego przemianę i że bardzo pozytywnie zaskakują mnie jego odpowiedzi na wywiadach i ogólnie to, jak zaprezentował się zarówno w tym basenie, jak i w wywiadach, bo naprawdę wydaje mi się, że tutaj nie było się do czego przyczepić, jeśli chodzi o Artura, no poza jednym, kiedy naprawdę Biniu się mocno odpalił, ale to już wiemy.
Nie będziemy bawić, tak się nie będziemy bawić.
Przyjąłbyś w przyszłości?
Ty, tak się nie będziemy bawić.
Przyjąłbyś w przyszłości walkę z Marcinem Najmanem?
Ty, a skoczyłbyś z 10. piętra albo nawet z pierwszego na głowę?
Nie, no pytam się ciebie tylko, pytam się ciebie tylko.
Skoczyłbyś do pustego, a się ciebie pytam, do pustego basenu skoczyłbyś na główkę?
Ale po ostatnim wywiadzie, którego udzielił dla TV Reklamy, został naprawdę bardzo mocno skrytykowany przez internautów, wszystkich, którzy oglądali tą rozmowę. Zresztą posłuchajcie i zobaczmy, o co chodzi.
Powiedział, że nie jesteś żadnym orłem, tylko zwykłym wróblem.
Ale dobra, ale ty, ale chcesz skończyć ten wywiad? To mi nie powtarzaj, co ktoś głupoty. To dobra, wiem, że jesteś kobietą, mogę odejść stąd. Nie. Masz szczęście, taki język będziesz używała do mnie, bo kamera się świeci, to fakt. Mam na to. Nikt nie będzie mi stał. Ty chcesz, żeby tobie ktoś stał. Widziałem niektóre komentarze. Zazwyczaj na twój temat są pozytywne. Ale czasami są tam 1 na 1000, ale są. Tak. Ty tymi komentarzami. Masz coś do powiedzenia albo napisania, to kurwa zachowaj dla siebie.
Oczywiście, słuchajcie, też sprawdzałem sobie, co piszą internauci, no i powiem wam szczerze, tutaj nie zostawiają suchej nitki na Biniu. Trzeba przyznać, że faktycznie w stosunku do Justyny, no niezbyt elegancko, to może za delikatne słowo, po prostu zachował się mega niefajnie i nie w porządku, chociaż powiem wam szczerze, że Binio akurat z redakcją TV Reklama zawsze żył dobrze, z Justyną tym bardziej, bo nawet pamiętam na ściance, kiedy oczywiście Justyna ubiegała się o wywiad z Arturem, tak jak i ja, no to powiedział, że zawsze wybierze Justynę, co oczywiście mnie nie dziwi, jest to zrozumiałe.
Ludzki. Ja wiem, ja czasami do ciebie tak oczkiem mrygałem i dalej mrygam ten, ale wiesz, nie? Wszystko pod kamerę. Wiemy, Justyna, że jesteś kobietą więcej, orlica, orlica. Ta, zdrowa, z tego co wiem o tobie, a coś wiem o tobie.
Więc tym bardziej dziwi mnie jego zachowanie. Internauci też zwracają uwagę na to, że dziennikarka TV Reklamy powinna przerwać rozmowę w tym momencie, kiedy na nią naskoczył I skończyć tą pogawędkę. No dlaczego Binio się tak odpalił? Oczywiście Justyna poruszyła temat Dara Lwa, który gdzieś tam wypowiadał się na temat Artura Binkowskiego, więc umówmy się, tutaj na pewno nie było jej winy i tutaj Justyna z TV Reklamy nie popełniła żadnego błędu, nie powiedziała nic, co mogłoby wskazywać na to, by Binio tak się odpalił, by Artur Binkowski no tak mocno naskoczył, wręcz mógłbym powiedzieć, na dziennikarkę TV Reklamy. Jestem ciekaw waszej opinii, co myślicie o tej całej sytuacji? Czy Binio przesadził? Czy to wszystko jeszcze jest gdzieś tam w ramach odpalenia się na wywiadzie i lekkich nerwów, czy jednak przekroczył granicę i naprawdę w stosunku tym bardziej do kobiety nie powinien się tak odzywać i po prostu popełnił duży błąd i według was powinien ją po prostu publicznie przeprosić? Czekam na wasze komentarze. Film Michała Materli podbija sieć i wcale się nie dziwię. W tym filmie no, popularny Cipao, Michał Materla, legendarny zawodnik KSW, pokazuje, jak przechodził ciężką drogę od tej poważnej kontuzji nogi do pełni sprawności. To nie wiem, czy Michał jest na ten moment pełni sprawny, ale na pewno sytuacja była bardzo poważna. Wiele osób oglądających ten film komentuje to wydarzenie, mówiąc, że jest to absolutnie legendary, że to, co zrobił, bardzo motywuje, że wsparł bardzo dużo ludzi, którzy borykali się z jakimiś problemami zdrowotnymi, ale nigdy się nie poddają i zawsze idą do przodu. I myślę, że tym filmem Michał Materla udowodnił, że jest po prostu kawał twardego skurczy byka i naprawdę jest no, żyjącą legendą MMA w Polsce, to na pewno. Posłuchajcie, co powiedział Michał Materla na temat tej kontuzji już jakiś czas temu. Ta kontuzja to był kubeł zimnej wody dla mnie. 5 tygodni w szpitalu, ryzyko tego, że mogłoby już nie być mnie. Potem było bardzo duże ryzyko amputacji nogi, jeżeli by to się rozniosło na kość. Doktor Kwiatkowski komentuje tą sytuację. Byliśmy bardzo przekonani, że masz sepsę i że tak naprawdę może się to skończyć tragicznie. Wtedy, gdybym miał powiedzieć, jakie daje szanse, że będziesz sportowo, zawodowo aktywny, powiedziałbym, że nikłe, żadne. Zresztą profesor Łodziej, któremu w tamtym tygodniu wysłałem filmik, jak biegasz, jak trenujesz, to było coś niesamowitego. Chciałbym tylko, żeby ten przekaz tej rozmowy był taki, że pokazujemy, że nie ma dla ciebie sufitu. No właśnie, trzeba przyznać, że faktycznie dla Michała Materli nie ma sufitu. Ja czytałem też komentarze, no bardzo dużo osób oczywiście komentuje ten film, ale natrafiłem na jeden bardzo ciekawy. Posłuchajcie. Obumarły mięsień grozi amputacją nogi. Wykrojono mu połowę łydki. Mógł nigdy nie chodzić, nie wspominając o powrocie do sportu. Rozmawiałem z nim często i widziałem, jak cierpi, ale nigdy nie pokazał po sobie słabości. Po tygodniu był już na treningu, już prawie rok codziennie nie odpuszczał. To prawdziwy mistrz o dobrym sercu. Mój idol. Bardzo dużo ludzi <laughs> też pisze właśnie, że Michał Materla jest ich idolem i wcale się nie dziwię, słuchajcie, bo mieć na wzór takiego sportowca to naprawdę coś fantastycznego. Także Michał, ja z tego miejsca wielkie dzięki oczywiście za tą twoją motywację, którą dajesz ludziom, ale przede wszystkim no, życzę, żebyś jeszcze wystąpił na jakiejś gali, życzę, że twoje zdrówko już nigdy nie ucierpi, no i żebyś jeszcze przynajmniej raz pokazał się w oktagonie KSW, zapewne, bo wszyscy na pewno na to liczą.
Artur Szpilka wraca do oktagonu, wraca do KSW po oczywiście długiej przerwie, no i tej porażce ostatniej z Arkiem Wrzoskiem, która, no umówmy się, apetyt był duży na ten pojedynek, a skończyło się bardzo szybko i Arek Wrzosek tutaj no zdemolował Artura Szpilkę bardzo szybko. Artur popełnił błąd, no i potem oczywiście w parterze już nie było co zbierać, było tylko klasyczne dobicie. Artur Szpilka zmierzy się, uwaga, bo to jest też ciekawe, zmierzy się z kolegą i ze sparring partnerem Arka Wrzoska, Errolem Zimmermanem. Ta walka została już ogłoszona i oczywiście patrzyłem sobie już na kursy, słuchajcie, na Fortunie. No i Artur nie jest faworytem w tym pojedynku. Jestem ciekaw, jak Artur zaprezentuje się w tym starciu, bo wydaje mi się, że jest to bardzo ważny pojedynek dla Artura w kontekście jego dalszej w ogóle kariery w KSW. Wiemy, że Artur przeszedł naprawdę ogromną przemianę, jeśli chodzi o swoją osobowość. Wiemy też, że no, jego książka cieszy się naprawdę ogromną popularnością i zbiera bardzo dobre recenzje i wiele osób tak naprawdę dopiero dowiedziało się, jak trudne życie te młodzieńcze miał Artur Szpilka i jak całkiem nieźle z niego wyszedł, bo przecież walczył o Mistrzostwo Świata w boksie zawodowym. Oczywiście Holender jest pewny swojej wygranej, no i mówi, że jeszcze go bardziej zdemoluje niż Arek Wrzosek, czyli jego kolega, o którym wcześniej wspomniałem, i sparring partner. Na te słowa odpowiedział Artur Szpilka w wywiadzie dla Klatka po Klatce. Posłuchajcie.
Okiem fachowca, czy okiem ktoś, kto ogląda, no stary, to mogło się wydarzyć. To był w ogóle nie fakt, jak nie wiem, wiesz, źle skoczenie na nogę, ściągnięcie. No i faktycznie, może brakło odruchów bezwarunkowych, czy obrócenia się, staranie się czegoś zrobić, bo to jest jednak MMA, ale kurczę, to każdemu się mogło przydarzyć, wiesz, to nie był cios, że nie wiem, cios na cios i knockout, tylko to był, chłopie, no nie wiem, nawet w najgorszych takich, nie wiem, przewidywaniach tej walki możesz sobie to wyobrazić, ale nie ma co gadać o 5 czy tam iluś sekundach, czy tam 12, nie wiem dokładnie. Nie ma co gadać, bo to się wydarzyło, więc tylko mogę ci powiedzieć z mojego punktu widzenia, że każdy normalny człowiek nie traktowałby tej walki jako walkę, bo to się mogło wydarzyć. Na pewno ta walka pokazała.
Ale wiesz co, powiem jedno.
No?
Errol Zimmerman wie, w który punkt uderzyć. Czuły punkt.
Który?
No, <laughs> myślę, że to jest coś, co ciebie bolało. Rozmawialiśmy, pamiętasz?
A mówisz o walce?
Tak.
No tak, tak, no bo mnie to bolało, a to, że wiesz, ktoś będzie próbował w to w jakiś sposób zrobić, no to stary, no to jest show, to jest też walka i niech sobie robi co chce. Ja mówię bardziej ci o Instagramie, że się tak śmieję, bo mi tam ja mówię, chłopie, uspokój się, mówię, wiesz, daj spokój, zaraz będziesz walczył.
Jaka w waszej opinii, co myślicie o powrocie Artura Szpilki po dość dużej absencji oczywiście i co myślicie o tym pojedynku? Dajecie Arturowi szansę w walce z Zimmermanem?
Ja jestem pewny, że Artur zaprezentuje się o niebo lepiej niż w tej walce z Arkiem Wrzoskiem. Mam nadzieję, że Artur wygra tą walkę, bo wydaje mi się, że też dla polskiego MMA postać Artura Szpilki, oczywiście dla KSW, jest czymś ważnym, jest czymś konkretnym, bo bardzo dużo osób mimo wszystko nadal chce oglądać Artura Szpilkę, już oczywiście nie w boksie, ale tym razem w MMA i mam nadzieję, że Artur wyciągnie wnioski i zaprezentuje się o niebo lepiej, a przynajmniej jeśli nie wygra, to żeby ten pojedynek potrwał długo i walka była naprawdę konkretna. Czekam na wasze komentarze, czekam na wasze opinie, czy dajecie szansę Szpilce i jak może wyglądać ten pojedynek. A z tego miejsca ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie o tej łapce w górze, o subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Po porcję kolejnych newsów serdecznie was zapraszam. Cześć!